I to jest właśnie piękna chwila. Cudowna, piękna chwila spokoju. Wszystkie kotki piją, przyssane, doją. Ja tu muszę posiedzieć, żeby Zorka nie wstała, żeby dała im troszeczkę się napić. Znaczy ona oczywiście, że im daje, ale czasami wstaje tak nagle i one takie są oszołomione, bo było im tak dobrze. Najlepiej na świecie. Piękna, spokojna chwila. Można sobie naładować akumulatory, można pomedytować. Widać, jakie są czyściutkie i piękne. Jak cudownie się czerń, biel łączy z czernią, takim kołnierzem. I one mają to samo. Rektorek jest najbardziej do mamusi podobny pod tym względem. No i te łapeczki cudowne, ogonki, o to lubię. Lubię te scenki bardzo. Ogonek przy ogonku. Łapeczki. Mieszczą się jeszcze bączki. Muszą się mieścić. <laughs> I tu łapeczka pracuje, pracuje łapeczka. Tak, cudownie. I słychać tylko mlaskania. Słychać? Słychać też jakieś mruczenia czyjeś. No nie wiem, czy ktoś dotrwa tutaj do tego momentu, ale to jest najpiękniejsza scenka na świecie. Najpiękniejsza. Spokój, bezpieczeństwo. Prawdziwa rozkosz. Nie ma nic pyszniejszego dla nich i nigdy nie będzie niż to mleczko mamuńki. No już się troszeczkę dzieci zaczynają najadać. Super. Ona ma tyle tego mleka, że nie muszą się martwić.
No, pięknie. Dzieci osamotnione, mamunia nagle wstała i towarzystwo budzi się tak niechętnie z tej rozkoszy. Mówi, gdzie ten cycuszek? Mieliśmy w pysiu cycuszki, leciało pyszne mleczko, a tu nie ma. Mm, mama wstała i nie ma. O, i co to teraz robić? Teraz to ja muszę was, moi drodzy, zanieść z powrotem do klateczki i zająć się normalnym życiem. Tak, kochane kiciuki.